Witam, z tej strony Baniak. E, jak widać w moim akwarium e, aż się gotuje e, przez to, że zastosowałem e, wodę utlenioną na glony. Już po prostu nie mogłem patrzeć na to dno e, zarośnięte całe w glonach. Zmniejszyłem dawkę e, światła do sześciu godzin. Po trzech tygodniach nie zauważyłem żadnego efektu. Więc tak jak mówiłem w którymś tam odcinku, możliwe, że w pierwszym, woda utleniona. Stosować w nagłych wypadkach. Nie, w trzecim odcinku mówiłem. Stosować w nagłych wypadkach, kiedy naprawdę nie ma innego wyjścia. U mnie akurat takie nagłe, wy-, e, nagły wypadek się zdarzył, że nie mogę glonów zwalczyć, nagle strzeliło glonami, to masakra była. I po prostu nabieramy sobie do strzykawki wody utlenionej i wszystkie takie miejsca, gdzie te glony są, po prostu polewamy. Tutaj poleję dyfuzorek. O, proszę, widać jak ładnie się pienić zaczęło. Ładnie to wygląda. No, jeszcze trochę wody jest. A, dobra, nie będę zużywał do końca. No i tak sobie po prostu polewałem. Przed chwilą odmulałem. Przy okazji, jak odmulane było, to yy, dawkowałem, dawkuję wodę utlenioną. I tak to wygląda. Naprawdę fajny efekt. A dodatkowo woda utleniona daje nam takie coś, że e, woda w akwarium e, jest sterylizowana. Znaczy to jest też minus, bo sterylizowana ze wszystkich e, bakterii, czyli także z nitryfikacyjnych. Więc włączę sobie, mam filtr wyłączony, ale włączę sobie obiekt, obieg filtru. Mam multikani, także włączę sobie obieg nie przez wkłady filtracyjne, tylko jałowy obieg. Kurde, coś się zacięło. Aha, dobra. Okay. Jałowy obieg włączony. Po prostu, żeby mi nie zniszczyło wkładów, bo bakterii się nie chcę pozbywać. No i sobie tak siedzę i polewam wszędzie, każde miejsce, gdzie glony są. Wszystko polewam. O, tutaj grzałkę, bo tu na grzałce też tego trochę jest. E, zrobiłem sobie taki patent, że nie wiem, czy to będzie widać. Chociaż mój aparat jest dosyć dobry. Nie, nie będzie widać. E, jak jest końcówka igły od strzykawki, to jest igła zielona.
Yy, końcówkę po prostu kleszczykami zagiąłem, żeby zrobić taki haczyk. I teraz mam coś takiego, że jak naciskam na strzykawkę, to nie leci pojedyncza, pojedynczy strumień, tylko leci taka mgiełka. Yy, bardzo przydatna rzecz, yy, taka igła do rozpylania właśnie wody utlenionej, bo działamy na większą powierzchnię. Po prostu oszczędność wody. Woda też. Woda droga nie jest, ale po co ją marnować? Tak używam dosyć sporo, jak na takie akwarium. Nie robię żadnych roztworów, mam tu wodę piętnaście, yy, nie, trzy procent woda utleniona. No i tak sobie po prostu siedzę i spryskuję dno. Nie trzeba się specjalnie starać. Efekt i tak będzie. Dobra, myślę, że wystarczy. A tam jeszcze poleję te limofili. Dobry sposób na glony nitkowate. Rybki też dostają takiego strzała tlenowego, że tak to nazwę. Woda jest tak natleniona teraz, że lepiej natleniona być nie może. Chyba że ktoś zamiast C O dwa dozuje do wody tlen, to wtedy jest tak natleniona jak teraz. Dobra, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia.